Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkie osoby spod znaku Strzelca na czytaniu energii na miesiąc październik 2022 roku. <clears throat> Kochani, prognoza od kart Tarota, czytanie ogólne. Jeżeli tutaj nic nie znajdziecie, zajrzyjcie proszę do swojego ascendentu, księżyc, gdzie macie położony, w jakiej planecie. Przechodzimy już do czytania. Strzelec, strzelec, październik 2022 rok. Strzelec, strzelec. Wasza ogólna energia, kochani, na ten miesiąc. W czym się zamanifestuje? I wasza postawa. 6 buław. Kochani, ogólną energię macie cudowną. Jest to energia ziemska, 9 monet, energia dobrobytu. Energia, która mówi o wzroście, wzroście materialnym, wzroście finansowym, o stabilizacji, o poczuciu takiego bezpieczeństwa materialno-finansowego. Dziewiątka to również takie poczucie, że jestem ważny, ważna. Znacie swoją wartość, znacie swoją cenę. Tutaj możecie dostać jakieś profity, spadki, może to być zakup nieruchomości, sprzedaż nieruchomości. Miesiąc, gdzie właśnie sprawy tutaj materii, sprawy finansów mogą grać główne skrzypce u Was. Zamanifestuje się to w karcie kapłana. To są jakieś przepisy, to są urzędy, jakieś miejsca takie ważne, typu sądy, jakieś skarbówki, uczelnie, tak? To jest piątka, piątka, czyli zmiana. To jest autorytet. Tutaj coś się rozstrzyga, tak? Jakieś sytuacje będą się tutaj rozstrzygały. W tej talii ten kapłan, mam wrażenie, że będzie właśnie coś rozsądzał, zasądzał, dzielił, rozstrzygał różne sprawy, tak? Wy jesteście w karcie zwycięstwa, więc to tutaj, co ten kapłan będzie tworzył. Nie wiem, moi drodzy, czy to jest właśnie jakiś urzędnik, czy to jest sędzia, czy to jest jakiś profesor, czy to jest jakiś lekarz. On zasądza na waszą sprawę, bo wy jesteście w energii zwycięstwa, tego lidera, tego, który osiąga sukces, który ma powody do radości z jakichś tam działań. Tak? Może to też być karta, która mówi o podróży do celu, jedziecie do celu, jedziecie w jakimś celu, po coś jedziecie, ale macie już tą świadomość, że to wam przyniesie sukces. To będzie, że z tej podróży przywieziecie jakąś zdobycz, tak? Dobrze, kochani. Co żegnacie do przyszłości? As buław. Może pożegnacie jakiś projekt, który rozpoczęliście, jakąś nową znajomość. Może stwierdzicie, że to wam nie przynosi rozwoju, korzyści. Może też zniechęciło was coś, tak? I porzucicie to, ale to widzę, że bez żalu. Natomiast As buław mówi o tym, że wy wykorzystujecie jakąś szansę i idziecie w to, tak? Wykorzystana szansa jak gdyby odchodzi już do przeszłości. Ktoś wam coś daje, wy to bierzecie i już dalej jak gdyby rozwijacie to, tak? Więc jakieś tutaj początki. To nawet nie są początki, bo as to jest szansa. Więc albo ona odchodzi do przeszłości, bo ją wykorzystaliście i już jesteście w innym procesie, jak gdyby na innym miejscu drogi, albo ją odrzuciliście, bo z jakichś przyczyn stwierdziliście, że to nie jest dla was, tak? O co chodzi? Nie o co chodzi, tylko wiecie co, zagubiłam się. <laughs> Spojrzałam na te karty, bo mi coś przyszło jeszcze do głowy, ale to może wrócę do tego, jak będę dopytywać. Co przychodzi do strzelców? Co do was przychodzi w październiku? Rydwan. Kolejna karta sukcesu. Kolejna karta tego lidera, zwycięzcy. Coś tutaj przyspiesza, coś rusza do przodu, coś się rozwija. Również karta podróży. Może tutaj pozwolicie sobie na zakup jakiegoś pojazdu, tak? Jakiegoś samochodu na przykład. Karta Rydwanu też często mówi o tym, że udaje nam się jak gdyby tak poukładać nasze sprawy, że wszystko idzie w dobrym kierunku, że wszystko idzie po naszej myśli. Tu jest takie też przyspieszenie. Dobra. Przed czym tarot was przestrzega?
Po pierwsze, jeżeli myślicie, żeby pożyczyć komuś pieniądze, czy pożyczyć w banku, czy w coś inwestować, to nie róbcie tego, tak? To tego nie róbcie, bo tutaj nie doczekacie się zwrotu, a pożyczka jakaś większa w banku może Was tutaj przygwoździć w jakiś sposób. Moi drodzy, szóstka monet jest kartą umiaru, jest kartą równowagi, żeby zachować jakiś umiar. Tu macie kartę obfitości, dobrobytu, rozwoju, jakiegoś sukcesu, szczęścia i wiecie, czasami człowiekowi, tak kolokwialnie powiem, odbija, tak? I żeby tutaj w tym wszystkim, jeżeli planujecie inwestować w coś, jeżeli planujecie się z kimś podzielić, czy udzielić wsparcia, czy pomocy, to tutaj jest od Was wymagana ostrożność, po prostu ostrożność, żeby nie na hura, żeby wszystko sobie przemyśleć, żeby to było logiczne, żeby to było naprawdę takie przemyślane. I jeszcze jedna taka tutaj informacja, nie wiem, wskazówka bardziej, żeby docenić to, co macie w tym październiku, tak? Nie wiem czemu, ale tak tutaj mi się pokazuje, żeby to docenić. Dobrze. Tutaj, <clears throat> moi drodzy, to nie to, co chciałam jeszcze powiedzieć. Tutaj może być jakieś sprawy finansowe dotyczące rodziny, dotyczące związków, tak? Mogą tutaj się rozwiązać. Coś tutaj możecie załatwić na swoją korzyść. Co miłego, co Was totalnie pozytywnie zaskoczy. Mag, nowy początek, albo jakaś osoba, tak? Albo jakaś osoba. Może wejdziecie w relację z jakąś osobą. Natomiast jak wiecie, mag jest osobą, która nie zna słowa niemożliwe, która ma wszystkie atuty w ręku, która tworzy, kreuje, jest zaangażowana, wierzy w to, że się uda, wierzy w rozwój, wierzy w postęp, że przedsięwzięcie, projekt, którego się podejmuje, ma rację bytu i w przyszłości przyniesie jakieś profity, zyski, tak, że ten cel zostanie osiągnięty. Wiecie co, tak patrząc jeszcze na tego asa buław tutaj i na tego maga na pozycji niespodzianek, to może wy już traciliście nadzieję, że właśnie coś ma rację bytu, tak? Może coś się długo ciągnęło, może coś stało w miejscu, nie było jakiegoś zainteresowania, może wy sami nie wierzyliście w jakiś projekt, przedsięwzięcie i nagle coś się rusza, tak? Nie wiem, nagle dostajecie jakieś dofinansowanie, jakiś pomysł, ktoś wam pomaga, coś się takiego zadziewa, co pozwala wam rozwijać właśnie ten swój pomysł. Miłość, relacje, ale takie partnerskie, związkowe. Królowa Buław. Niektóre strzelce tutaj będą sobie romansować. Królowa Buław jest kobietą, która zna swoją wartość, wie, że jest piękna, seksowna, pociągająca. Tutaj może być flirt, tutaj może być romans, tu może być zauroczenie, silny pociąg seksualny. To jest osoba, obok której ciężko przejść i tego i jej nie zauważyć. Notabene, kochani, to jest wasza królowa, więc może wy będziecie w takiej energii, tak? Może będziecie się chciały komuś przypodobać, chcieli komuś przypodobać. Może bardziej tutaj zadbacie o swoją urodę, może będzie jakaś randka, spotkanie. Coś tutaj zaiskrzy, moi drodzy, coś zaiskrzy. Dla osób, które są w związku, uwaga, bo królowa buław lubi się bawić, lubi wprowadzać chaos, tak, w związkach, w relacjach. Sprawy zawodowo-finansowe. Dziewiątka buław. No strzelce widać ewidentnie są zmęczone, mają już dosyć czegoś. Za dużo pracy, za dużo obowiązków, za mała płaca. Budujecie mur, budujecie mur, wycofujecie się na bezpieczne swoje terytorium, tak? Z jakichś powodów. Myślicie też, być może część strzelców myśli o zamknięciu jakiegoś cyklu, zamknięciu jakiegoś tematu, jeśli chodzi o pracę. Może ogólnie myślicie o tym, żeby zrezygnować z tej pracy. Wynik, podsumowanie i rada dla Was. Królowa Mieczy. Drogi strzelcu, bądź niezależny. Oczyść swoje otoczenie. Postępuj, żyj w zgodzie ze sobą, ze swoimi zasadami, ze swoją prawdą. Tak? Sytuacje, które gdzieś tam wiszą w powietrzu i są odłożone na nie wiadomo kiedy, mogą przypomnieć się tutaj w październiku. W związku z tym nie uciekaj, tak? Spróbuj to rozwiązać, spróbuj się z tym uporać. Uważaj też na swój cięty język, drogi strzelcu, bo Królowa Mieczy nie przebiera w słowach. Tak? Nie przebiera w słowach. Dobrze. <clears throat> Może też trochę więcej emocji, drogi strzelcu, tak? Bo u was w ogóle tutaj kielichów nie ma. Ta Królowa Mieczy też jest osobą taką zimną.
która swoje jakieś decyzje opiera na kalkulacji, na jakichś tam planach, czysta właśnie taka logika. Ja nie mówię, że to jest źle, tak? Nie mówię, że to jest źle. Wręcz uważam, że chyba lepiej właśnie wychodzą osoby na podejmowanie, wtedy, kiedy podejmują decyzje właśnie nie pod wpływem emocji, tak? Dobrze, drogi strzelcu, zobaczmy, o co chodzi z tą dziewiąteczką monet obfitości. Cóż to za obfitość do Was idzie, kochani? Co tutaj się wykluwa? Może u niektórych się dzieciątko będzie wykluwało, co? Strzelec, o co chodzi z dziewiątką monet? Zmiana, tak, zmiana. Transformacja, kochani, jakaś transformacja. O co chodzi z kapłanem? Rycerz buław. Moi drodzy, albo będzie jakiś powrót byłego ex, tak? Albo ktoś jest w związku i w jakiś romans tutaj się wplątał, tak? Wówczas dziewiątka monet może mówić o podziale majątku, może mówić o tym, że ktoś jest sam, ktoś decyduje się na bycie sam, na rozstanie. Dlaczego wy jesteście w nastawieniu sześciu buław? Tak, bo kasa z dziewiątki zrobiła się dziesiątka. Tutaj to są pieniądze firmowe, to są pieniądze, majątek rodzinny, tak? Czyli wy zwyciężyliście tutaj jakąś kasę. Może, moi drodzy, no coś tu po waszej myśli się zadziewa. Stricte dotyczy spraw materii i finansów. O co chodzi z kartą rydwanu? Tak, rydwan i 9 kielichów. Moi drodzy, no co mam powiedzieć? Co mam powiedzieć? Jakieś szczęście do was idzie. Jakieś szczęście do was idzie wielkimi krokami. Dwie karty sukcesu, szczęścia. Dziewiątka kielichów, dziewiątka monet, dziesiątka monet. No tyle, no tyle. Pełne szczęście tutaj wielkimi krokami, w przyspieszeniu nawet, bo są buławy, jest rydwan, więc to wszystko gna do was, słuchajcie, w wielkim przyspieszeniu. Zobaczymy tę pracę. Jesteście zmęczeni obowiązkami, słuchajcie. Jesteście zmęczeni nadmiarem pracy. O co chodzi z tym magiem? Kochani, siódemka mieczy mówi o tym, że udaje wam się uniknąć jakiegoś problemu, jakiegoś konfliktu. Wskutek, wręcz możecie stwierdzić, że stał się cud, tak? Że stał się cud, że Nie będziecie wiedzieć, jak do tego doszło, jak to się stało, jak to możliwe, tak? Może być taka sytuacja. Jeszcze zobaczmy tą królową buław. O co chodzi z tą królową buław? Czwórka buław. No tutaj ewidentnie jakaś kobieta może namieszać w życiu rodzinnym. Jeżeli nie, to wy po prostu dobrze się czujecie w relacji, w której jesteście, tak? Czujecie się piękne, pożądane, zadbane. <clears throat> Przepraszam. Zobaczmy wynik, podsumowanie. No, król mieczy. Mamy królową mieczy jako radę i na wyniku jest król mieczy. <clears throat> Kochani, tutaj może chodzić właśnie o mężczyznę, który wam pomaga. Mogą jakieś sprawy urzędowe, jakieś pisma do was przyjść, tak? Jeśli to dotyczy zdrowia, to tutaj też jest wszystko, kochani, na plus. Coś niespodziewanie, bo Rydwan mówi o tym, <clears throat> że coś niespodziewanie się zadziewa, coś niespodziewanie obiera inną drogę, jak gdyby, tak? Inną drogę, ale u was to jest na plus. U was to jest na plus. Tu może chodzić również o jakiegoś mężczyznę, jeżeli to dotyczy relacji, związków. Ktoś tu może się pojawić w waszym życiu. Tu może być pomysł, inicjatywa, inspiracja. Tak jak powiedziałam, wszelkie urzędy, pisma, jakieś sprawy dotyczące policji, tak? Może jakieś tam, nie wiem, mieliście jakiś wypadek, stłuczkę, cokolwiek, tak? Więc tutaj to się rozwiązuje na waszą korzyść. Dopytajmy tego króla mieczy. Koło fortuny. A tak jak powiedziałam, albo sprawa dotyczy podróży, tak? Nieoczekiwana też zmiana wydarzeń, nieoczekiwana zmiana, pozytywna zmiana. Może jakaś osoba w waszym życiu, to może być, słuchajcie, no to jest znak powietrza. Może być wodnik, nie musi być. Wodnik, bliźnięta waga, wodnik. Natomiast ta osoba może przejść jakąś zmianę spektakularną, tak, której się nie spodziewacie. Nagle coś tutaj, nie wiem, może jakiś majątek odziedziczy ta osoba, tak? Może wygra w totka. Nie wiem, kochani, natomiast coś tutaj spektakularnego, naprawdę spektakularnego do Was idzie, jakieś szczęście i bogactwo. Kochani, ja Wam tego życzę z całego serca. Pozdrawiam.